Stopki to miejscowość, w której znajduje się najstarsza przystań wodna w gminie Sępopol.
To miejsce, gdzie można miło spędzić czas.
Uroku dodaje piękne oblicze przyrody otaczającej koryto rzeczne.
Tu zaczyna się Polska.
Jak przyjeżdżali, przypłyną z daleka kajakami, to mówią, że Krutynia niech się chowa. Krutynia jest zapchana, ciasno i wszystko. Na rzece Łynie, tylko z tym, że Krutynia jest bezpieczna, Łyna jest po prostu, to nie chodzi o to, że niebezpieczna, głęboka. W Olsztynie to jest struga mała, nie wąska. Tu już u nas od Sępopola zasilają Guber, to dlatego jest szersza. I to, że tutaj jest w Prawlińsku elektrownia wodna, to jest woda spiętrzona, bo jakby była woda spuszczona, to by była bardzo płytka ta Łyna. Rzeka Łyna jest bardzo piękna jesienią, bo są różne drzewa i różnokolorowa jest. Fioletowe, żółte, zielone. Najdłużej trzyma zieleń olcha, nie? I pomiędzy nimi te trzciny później takie są inne trochę na jesieni. Świerk, sosna, bardzo piękna Łyna jest jesienią. Jest cztery gniazda łabędzi. Już jedno gniazdo minęliśmy, tylko oni mają w trzcinach, także nie widać. Później jak są małe, to oni wyprowadzają na wodę, to to widać, nie? Drugie zaraz będzie tam dalej troszkę i jedno aż przy samej granicy, także cztery jest. Bieliki i ptactwa, białe czaple pokazują się, są też, ale więcej po rosyjskiej stronie, ale przylatują tutaj, aż nieraz na stanicy są. Bialutkie, z początku nawet nie wiedziałem, co to jest, nie? Ale później jak bliżej podpłynąłem, to widziałem, że czaple. Bobry, niesamowicie ich jest dużo. Co jest jeszcze? No, jelenie, daniele, sarny.
Przyjeżdżają z daleka turyści, no i mówią, że jest pięknie. A nasi na przykład z Bartoszyc to mówią w ten sposób. Tak pięknie, a ja nie wiedziałem, że tak blisko.
Dopływamy do granicy.
O, widać rosyjski słupek. No i ta zielona to jest kamera. A rosyjski słupek naszego nie ma, bo się obsuwała ściana i nie możemy postawić tego słupka w tym miejscu, bo już by się słupek obsunął. No, żółte tablice już widać, tą pierwszą. I jej przekraczać nie możemy. Druga tam jest po drugiej stronie, to później będziemy widzieli, ja już ją widzę, ale wy, bo to w cieniu ona tak jest, to nie bardzo widać, ale ja już wiem, w którym miejscu to jest.
Fajna przygoda. Bardzo ładne widoki. Pierwszy raz widziałam z tak bliska granicę.
Впечатления замечательные, очень интересная природа, тут очень красиво, увлекательный рассказ капитана мне очень понравилось.
Полностью согласна, даже добавить нечего, все прекрасно.
Мы первый раз в такой поездке, первый раз на таком катамаране. Впечатлений на самом деле уйма. И, конечно, самое большое впечатление от этой реки в окружении такой природы.
Bardzo fajnie, piękne widoki. Można spotkać też zwierzątka ładne, łabędzie akurat nam się udało spotkać, dwa. I były bardzo ładne i fajne. Też fajnie tak zrelaksować się można, odpocząć i wyluzować, zapomnieć o stresach i problemach wszystkich.
У меня уже есть в мыслях рассказать родным, друзьям, что совсем рядом с городом нашим, но в то же время это другая страна, другие впечатления, я посоветую обязательно.
Да, обязательно буду рекомендовать. Мы уже путешествовали по реке Крутынь, и очень мне там нравится. И здесь не хуже, хорошее место.